Siemanko mordeczki, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta, dokładnie z serii Sześcienny Szał. Tak, dokładnie powracamy sobie do sześciennego szału, moi drodzy. I dawno, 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 dawno temu, tak w mojej piosence wczorajszej, którą wypuściłem, naprawdę dawno, dawno temu mnie tutaj nie było, w odległej galaktyce YouTube'owej. Naprawdę wiem, że zaniedbałem teraz bardzo gaming, ale już wam wszystko wyjaśniam, dlaczego wszystko tak zaniedbane było przez tak długi czas, czyli przez całe wakacje. Już wam spieszę z wyjaśnieniem, jak profesor na wykładzie życiowej wykładam, tylko jak to śpiewałem. Chodzi o to, że zacznijmy od tego, że jak każdy młody człowiek czasami w wakacje w wakacje pracuje i chce zarobić jakieś parę złotych, parę groszy dla siebie, czy na siebie. Więc już wyjaśniam pierwszy powód, dlaczego w ogóle nie było nagrywek takich ogólnych, ponieważ pracowałem przez całe wakacje. Bo jak wiecie, na początku wakacji chorowałem i wtedy też piosenki właśnie też to pokazywały, że tam przed paroma piosenkami ze starego jeszcze amatorskiego rapu, co nagrywałem tam, mówiłem, że miałem gardło chore i tak dalej, bo było tak. Ciężko mi się nagrywało, potem jak już wyzdrowiałem, no to już poszedłem do pracy, no i potem całe wakacje pracowałem. No i jak pracowałem, no to oczywiście nie było czasu na nagrywki, bo się przychodziło zmęczonym, czasami o 10 wieczorem, bo to na gospodarstwie u sąsiada pracowałem jak zwykle. Ale moi drodzy, jestem już z powrotem u was na waszych ekranach, waszych smartfonach, waszych wszelkich urządzeniach, na jakich mnie oglądacie. Możecie oczywiście strzelić łapeczkę w górę, subika plus dzwoneczek. Przede wszystkim pamiętajcie, aby sprawdzać co jakiś czas dzwoneczek, ponieważ ostatnim czasem już teraz nie oglądam w ogóle youtuberów. W ogóle serio, nie miałem czasu w ogóle oglądać YouTube'a, dlatego się nie pojawiało co piszczy w YouTube, bo w ogóle nie śledzę YouTube'a już teraz, w ogóle nie mam, jakoś mi się znudziło oglądanie freezów i tego wszystkiego. Bo naprawdę już wyżygałem się już YouTube'em naprawdę, jeśli chodzi o oglądanie tych właśnie jakichś takich YouTuberów, wolę nagrywać niż oglądać YouTube'a, czasami naprawdę nie miałem czasu przez tą pracę. Ogólnie sobie tak na razie tylko tak chodzę luźno, sobie chcę właśnie zobaczyć, co tu w ogóle mam do zrobienia, ponieważ ostatnim czasem coś my tu grali. W ogóle jak ktoś nie pamięta, to mam taką ścianę moich subskrybentów, więc jak coś, to ją uzupełnię. Do następnego odcinka już będzie ona uzupełniona, bo naprawdę ją dość sporo zrobiłem, a nie ma w ogóle za bardzo dużo ludzi zapisanych. To wszyscy ludzie z live'a. W ogóle chcę serdecznie podziękować Tadziowi ANT albo nie, nie Tadziowi, Osobom, które zalajkowały ten post, dokładnie komentarz, i osobie, która skomentowała wczoraj moją piosenkę odnośnie, że troszeczkę, żebym się opamiętał troszeczkę, jeśli chodzi o to, żebym wrócił do swoich korzeni gamingowych, żeby nie zapominał, gdzie i jak zaczynałem i z czego się pojawiłem na YouTubie. Nie bójcie się, cały czas myślałem o nagrywaniu, tylko po prostu naprawdę ostatnim czasem pewnie też pytacie, gdzie jest Farming Simulator 2019. Ostatnio chciałem zagrać z jakimś kolegą z internetu i okazało się, że musiałem usunąć farminga, wszystkie mody, wszystko musiałem całkowicie doszczętnie usunąć, żeby po prostu zaczęło mi działać ten multiplayer, ponieważ podobno, że się gryzą dwie aktualizacje, ta nowa z tą poprzednią, przedostatnią aktualizacją Farminga 19. Po usunięciu okazało się, że mój napęd w ogóle już nie chce czytać tej płyty i ponieważ przez torrenty nie udało mi się pobrać nic z farminga ani troszeczkę i dlatego właśnie na tym cierpię, że moja seria z 19 od badacz do gospodarza, mam nadzieję, że napęd, zacznę sobie naprawę komputera od napędu. Wczoraj temu mojemu naprawdę z całego serca pozdrawiam mojego widza, który mi przypomniał o tym. Właśnie napisałem tam w komentarzu odzew na to, na ten, nie to co hejt, tylko na to upomnienie mnie, żebym wrócił do YouTube'a gamingowego. Po prostu muszę sobie zacząć naprawiać komputer, bo naprawdę RAM muszę wymienić. Zacznę sobie swoje, mam teraz właśnie zrobione pieniążki, dość ładne parę kafli, koła dokładnie. I myślę, że sobie jakoś powymieniam, zacznę sobie od napędu, żeby czytał mi farminga, zainstaluję farminga, wszystkie mody mam pozgrywane, save'y też mam pozgrywane, nie bójcie się. Tylko jedyny save teraz muszę zmienić, jak ktoś pamięta moją serię mojego gospodarstwa w przyszłości, niestety zniknął mi save i mody wszystkie mi zniknęły i muszę na nowo zacząć tą kontynuować, będę kontynuował tą serię na innej mapie, na odświeżonych modach, ponieważ tamta mapa była jakaś, to jest taka, że ja jej w ogóle nie mogę znaleźć w modyfikacjach na LS Worldzie i generalnie wiecie, o co chodzi. Wiem, że tak będzie tak krążył na razie w tym Minecrafcie tak po prostu bez celu, ale póki co no po prostu przy okazji tak nagrywam luźno, żebyście się w końcu dowiedzieli, co w ogóle się z rolnikiem waszym kochanym działo przez ten okres parunastu. Wow.
Co się działo z waszym kochanym rolnikiem przez te wszystkie 2 miesiące, które miał nagrywać live'y i wszystko wiadomo robić, ale mówię, praca wakacyjna pochłonęła i wszystko, i tyle obowiązków w ogóle. Przepraszam was, ale obowiązki też były, musiałem się jeszcze przy okazji po drodze zajmować moją chorą babcią, którą, bo jeszcze miałem pracę, jeszcze musiałem się babcią zajmować. A przy okazji, wiecie, jeszcze różne sprawy pozałatwiać po drodze i w ogóle wakacje są i wiecie, wakacje to też trzeba sobie poużywać. Ale już jestem dla was, teraz będzie naprawdę już ten. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, jakąś może super gierkę, jakoś na jeden, może jakąś, macie jakąś ulubioną gierkę, którą byście chcieli zobaczyć, jak sobie w nią gram. W ogóle mamy 6 minut, a ja już wszystko praktycznie powiedziałem, co się u mnie działo, więc możemy sobie... Serio, sąsiad, ty musisz teraz napierdzielać wiertarą, czy co tam ty robisz tam? Kurwa, sąsiad, cicho tam. <laughs> Ja pierdzielę, że sąsiad musi napierdzielać. Jak nie mój pies na odcinku, to jeszcze musi <laughs> być. Musi być, ja pierdzielę. Dobra, zobaczymy sobie. Ogólnie mordeczki, ja pierdzielę, jest tak że wręcz aż podniecony tym, że aż nagrywam dla was coś ciekawego. Bo naprawdę dawno, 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 dawno nie nagrywałem nic. Dobra, tu sobie zrobimy mumu. Dobra, nie patrzymy, nie patrzymy. Mumu. Krówka mumu. W ogóle nie oglądam, już nawet lekko nie będzie, nie mam czasu oglądać, już zrezygnowałem z oglądania YouTube'a, naprawdę nie wiem czemu, póki jakiś czas po prostu tak i tak jestem, byłem wykończony, tak zmęczony po wszystkich tych pracach, że nawet naprawdę nie miałem czasu ten. A w ogóle byśmy mogli troszeczkę krówką oprzątnąć. Chyba możemy wymienić troszeczkę im snopy siana. Tam, ja to traktuję jako słomę, bo tak to czy farming. Właśnie dlatego się 17 na razie się pojawia, 19 jak sobie naprawię napęd i będę wiedział tak dalej. To wszystko będzie na glans. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Tak było 6, nie? No. Tak. Dobra, elegancko, elegancyś, swancyś. Lecimy dalej, jak ja to mówię. No i idealnie 6 odzyskaliśmy i teraz tak, to sobie wywozimy na taczuszkach i sobie ponawozimy nasze pole.
Dałoby się to jakoś na coś przerobić? O, da się przerobić nawet. Powiedzmy, że to są takie rozwalone ten, to będzie jakiś rozwalony oborniczek. Dobra, czekajcie, jest tak D, O. Że niby obornik. Wow, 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 skąd się tego nagle tego pojawiło? Wow, wow, wow. To się nie spodziewałem. Oczywiście. Dobra. Z 6 snopków tyle zrobiło? Wow, to fajnie. Ciekawa, ciekawa sprawa. Dynie też dużo potrzebują obornika. Z tego co wiem, dyniowate. Tak, tak, dyniowate, tak, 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 to lecimy, lecimy. Dawaj Marian, lecimy. Au, dobra. I chyba coś mi się wydaje, że pierwsza osoba, która będzie, i to może na samej górze, bo przypnę tego mojego widza, który mi naprawdę przypomniał o gamingu. I jeszcze raz cię serdecznie pozdrawiam, bo jak wiecie, pewnie wszyscy mi chcą, dlatego mi pewnie przypomnieć, bo pewnie chodziło ci o to, że nie po to pewnie roli kupowałeś ten statyw, nie po to, żeś sobie tak wypracował to wszystko, żebyś teraz tylko nagrywał piosenki. Ten statyw nie jest tylko do nagrywania piosenek, tylko też jest do gamingu. Mogę wam zdradzić już powoli moje plany na YouTube'a, bo mam plany na YouTube'a. Chcę zmienić otoczenie nagrywania, ponieważ jak wiecie, tutaj wszystkie hałasy, czyli wszystkie psy, to wszystko chcę przenieść do siebie, do pokoju, to całe to moje studio. Tylko właśnie chciałem też sobie zarobić trochę pieniążków, więc wszystko z myślą dla was. Nie było mnie tyle czasu na YouTubie. I myślę, że sobie jakiś kupię coś, już wam mogę zdradzić, bo już miałem nie zdradzać ten, a teraz już koniec wakacji, to wam zdradzę. Chcę jakiś tak stół, jakiś taki gamingowy, mały, jakiś taki kupić za 600 zł czy 700, taki prosto gamingowy. Może jakieś monitorki większe, te już 1280 na 720p co najmniej wymienić, ale póki co będziemy na takich właśnie tych dwóch kwadratach będziemy pracować. I nie bójcie się, piosenki mimo wszystko mnie nie pochłonęły na tyle, żeby ten... Co prawda pracujemy teraz nad nowym albumem, ale nie pochłonęły mnie na tyle, żeby po prostu... O, latareczka. Fajna to ciekawostka, że to tak świeci. Nie pochłonęły mnie na tyle, żeby po prostu... Nie pochłonęły mnie na tyle, żeby po prostu nie...
Nie nagrywał gier. Bo gry to są moje korzenie na YouTubie i one zawsze były, być i będą, bo jak po prostu ostatnio nawet nie miałem czasu nawet zagrać przez tą pracę, to wszystko zmęczenie. Nie miałem ostatnio nawet czasu zagrać, bo pracowałem dość ciężko. Nie ukrywam. Chodź tu, kicia, kicia. Chodź tu, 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 chodź tu. O, ty dziadu. O, ty skurczybyku, gdzie ty uciekasz? No dobra, nie chcę cię go gonić. Może sobie... W sumie tym akurat bym go nie oswoił. Dobra. Mniejsza z tym. Parkour! Dobra, to sobie dajemy. Idziemy sobie, może teraz kurki sobie porozmnażamy trochę. Bo trochę mamy ich mało. Dobra, lecimy na Szczecin. Lecimy na Szczecin. Tak myślę, że tak dzisiaj na początek, na dzień dobry, na 15 minut sobie nagramy. Może 20. Bo naprawdę nie ukrywam, dawno do was nic nie mówiłem, jeśli chodzi o YouTube'a, ale spokojnie nie zapomniałem, jak się wszystko co mówi, mojego przywitania i tak dalej. Jak chcecie, to możecie nawet wymyślić moje nowe przywitanie, jeśli chcecie, a jeśli wam się podoba moje to przywitanie, które troszeczkę upiększyłem ostatnim czasem, to piszcie w komentarzach, czy wam takie przywitanie pasuje, czy chcecie jakieś nowe przywitanie, bardziej żywsze, bardziej bekowe. Ja jestem otwarty na każdą propozycję z waszej strony. Skoro dla was wróciłem, dla was nagrywam, to wy tutaj tworzycie tą społeczność YouTube'a. Czekajcie, latarkę sobie włączę. Społeczność YouTube'a, no to... Dobra, poczekajmy. Na to na chwilę, czekajcie. Dobra, ja sobie tak. Może się będziemy zaś bić z potworami, co? W następnym odcinku, bo mam tyle tych jajek, tego mięsa będzie tyle, że ho, ho, ho. Dobra, moja mnożarka. Odpalimy maszynę, machinę. Dobra, patrzcie, jaki w ogóle silnik skonstruowałem, jak ktoś pamięta. Dobra, uzupełniamy sobie jajeczka. To jest tak zwana rozmnażarka kurcząt. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Niektóre pewnie, no, nie przeżyją tego, ale może nie. Jedziemy, jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Juhu, rozmnażamy, jo. Dawaj, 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 dawaj.
No dobrze, to tylko to kotłownia, ja pierdzielę. No, w każdym bądź razie, no. Tak sobie myślę, że jest nawet naprawdę elegancko i... Dobra, skończyło? Tak. Dobra, elegancko. Mam wydanie 15 minut, więc sobie na koniec rozmnożyliśmy trochę nawet kurek. Trochę to mało powiedziane. Bardzo dużo. I mam nadzieję, że oczywiście zachęciłem was do tego, żebyście oglądali. W następnym odcinku już będzie akcja potwory, więc myślę, że wam się to spodoba. Więc ja się z wami ładnie pożegnam. I już mam nadzieję, że tutaj chociaż wam na luźno wyjaśniłem, o co tutaj chodzi, dlaczego mnie nie było. Więc na razie, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka. Piona!